Beata Tadla w Sopocie. Ludzie przecierali oczy ze zdziwienia. Beata Tadla, 43 l. Wybrała się nad Bałtyk, by wraz z przyjaciółmi witować 43 urodziny. Dziennikarka pojawiła się na sopockim molo i popularnym Monciaku. Turyści nie kryli zaskoczenia widokiem znanej pani z telewizji. Podchodzili, prosili o wspólne zdjęcie i gratulowali jej niedawnej wygranej w Tańcu z gwiazdami. Pytali tak o zdrowie syna Janka, 18 l., który trafił do szpitalu z powodu poważnego urazu kręgosłupa. Jak uda bo się dowiedzie Rewi, syn gwiazdy doszedł kreska do zdrowia. Krótko przed wyjazdem nad morze Beata spakowała go i zawiozła na lotnisko. Janek poleciał do Sarajewa, by wziąć udział w Lubię swojego ojca. Reklama. BBM Beaty Tadli, dziennikarz telewizji Polsat, O kreska N psi tam ze swojej kole kreska ang z tej samej stacji. Poznali się w redakcji, zrobili kilka reporta kreska Y. To świetny duet tak w kreska życiu, jak i w pracy, wyjawia osoba z ich otoczenia. Janek pogratulował ojcu. Cieszy się, kreska e przynajmniej jedno z jego rodziców zdoba bo ubo kreska Y sobie kreska życie. Nie ukrywa, kreska e teraz czeka na to, kiedy mama będzie ZCZ, liwie zakochana, zdradza z kolei znajoma Beaty. Taki duet w kreska życiu i pracy Beata Tadla jeszcze niedawno tworzy z Jarosławem Kretem, 54 L. Niestety, nie miała tyle NZCZ, cia co jej BBM kreska. Dzi, nie narzeka na samotno, chciałaby się zakocha.
W ci wierzy, kreska e dane jej będzie bo kreska y sobie kreska ycie i trzeci, ostatni raz wyjza MS Byszymy. Dziennikarka ma za sobą dwa map kreska ectwa. Pierwsze zawarła jeszcze w urodzinnej Legnicy. To była szczenicami, bo i okropna decyzja o lubie. Miałam 20 lat. Chciałam by dorosła, wydawa bo mi si, kreska e jak będę miała M kreska A, wszyscy będą mnie traktowa powa kreska niej. Mujem by aktorem Legnickiego Teatru, a map kreska ectwo przetrwa bo tylko rok, przyznaje. ZDJC. Po rozwodzie przeniósł Basi do Warszawy, gdzie pozna ba drugiego M-A. Spotkaliśmy się na jakiej konferencji, zaczęliśmy rozmawia. Bardzo mnie rozczuli, kiedy zaprosił mnie do bufetu w Ministerstwie Finansów na Tatara, wspomina tamte chwile Tadla. Map kreska ectwem byli prawie 13 lat. Dzisiaj dziennikarka jest sama, jeszcze poraniona po tym, w jaki sposób rozstał się z ni pogodynek. Ale gdy patrzy na bybego M-A, kreska życzy mu jak najlepiej i nie przestaje wierzy w mi, bo jest pewna, kreska e i ona spotka na drodze M kreska czyzn, który spełni jej oczekiwania. Jaki powinien by? Mo kreska M dzieci z poprzedniego związku, bo wtedy będzie wiedział, czym jest odpowiedzialno za innych. Nie mo kreska e się mnie ba, co, niestety, CZ to zauwa kreska am, wyzna Beata Tadla. CHC, kreska e by mnie inspirował.
Czasem pochwali, czasem konstruktywnie skrytykował, wspiera mnie w moich eniach. Musi pójść ze mną do kina, ugotowa czasem co dobrego, a czasem po prostu posiedzie i pomilczę. Potrzebuj kogo, kto ma na swoim koncie sukces, kto nie będzie mnie wci frustrował, zdradza. I nie ma wątpliwości, kreska e kogo takiego jeszcze z doba spotka. Ja rozbaw kret zrozumia swój BBD.